Kochani, jak już pewnie zauważyliście, przerwało mi dzisiejsze nagrywanie transmisji na żywo. Kwestia łączy. Tutaj nikt nie mieszał z zewnątrz, tak po ludzku łącza. I pytanie moje brzmi, czy potrzebujecie jeszcze dodatkowych filmików do tej części błagalnej w intencji naszych księży proboszczów i wikarych? Jeśli dobry Bóg pozwoli, to na czwartek teraz pierwszy nagram też część błagalną, korzystając z różańca eucharystycznego dla tych, którzy będą mogli i chcieli i będą chcieli z tego skorzystać. Niemniej jednak, czy jeszcze więcej potrzebujecie? Napiszcie mi proszę, czy oprócz tego, co już było nagrane, czyli te w częściach 4 i jeden ten dłuższy filmik, cała nowenna, czyli wszystkie 4 części różańca. Czy potrzebujecie więcej? Napiszcie mi proszę. Intencja o nawrócenie, czyli wolę Bożą dla naszych braci kapłanów, proboszczów i wikarych. To tylko ku przypomnieniu. Jeszcze raz przepraszam, że tak wyszło dzisiaj.